Hej, z tej strony Lisa i dzisiaj przyszłam film, w którym będzie to test zagranicznych słodyczy, ale tym razem test żelek. Żelek, żelków, bo ja dwa słodycze, dwa, dwie jakby, nie wiem. Po prostu dwie paczki żelków, które chciałabym z wami przetestować. Te żelki czekają od miesiąca na mnie, żebym je przetestowała. Więc w końcu mam czas zabrać się to, żeby je przetestować. I w ogóle to będą, bo mnie dużo osób stwierdzi, że pewnie to są jakieś z USA, ponieważ ja bardzo lubię testować słodycze z USA i w ogóle, ale nie. Są te obydwie paczki, są ze Słowacji chyba, ze Słowacji, a konkretnie z Bratysławy, przynajmniej mój tata kupił je w Bratysławie. Więc dzisiaj w końcu się zabierzemy za ich test. Pamiętajcie też, żeby łapeczkę w górę po więcej tego typu filmów i subskrypcję na kanale po też więcej tego typu filmów, żeby po prostu powiedzieć, że wam się to podoba i żebym wiedziała, co mam robić. I oczywiście możecie pisać mi też po prostu jakieś pomysły na filmy. Będę się starać po prostu realizować, bo pod każdym swoim filmie, bo ja nie wiem, czy też pod tym filmem będą komentarze, bo czasami jest tak, że raz mam komentarze, a potem nie mam. Więc pod każdym filmem możecie mi pisać oczywiście pomysły na filmy, a ja będę starać się je realizować, więc dobra, bo już jestem za długo. Jedziemy, więc weźmy pierwsze jakieś takie żelki. Nie za bardzo rozumiem, bo jakby się to stukł, to przepraszam bardzo, ale po prostu mam kuzyna u siebie w domu i dlatego jest tak głośno, bo troszkę jedzenie, nie wiadomo, co to i w ogóle leci mecz, ale nieważne. Zacznijmy od tych żelków. Jakby ja praktycznie nic z tego nie rozumiem. Oprócz tego, że to jest chyba z Jojo, czyli z tej marki chyba Pianek. Więc tak. Oczywiście tutaj mam wypisane smaki. Oczywiście tych smaków nie rozumiem, ponieważ nie rozumiem. Nie rozumiem tego języka, więc dobra. Otwieram te żelki. Okej. Okay. Oczywiście, że nie otworzę, to musieliśmy nóż. Okej. Wysypały mi się. Czekajcie, muszę je pozbierać, bo mi się wysypało po całej po prostu ziemi i za chwilę pozbieram i za chwilę wrócę z testem. Okej, wracam już do was. Ta paczka się rozwaliła, bo ja nie umiem otwierać tej paczki. Po prostu się cała rozpieprzyła, trzy żelki mi spadły, ale dobra. Wąchajmy. Czwarty żelek spadł. Jezu, nie podniosę tego. To, nie wiem, pachnie dobrze. Sprawdźmy to. Ja się trochę tego boję jeść. W ogóle co to jest? One są jakieś dziwne, one są jakieś takie mięciutkie, nie wiem. Dobra, robimy test.
Szczerze? Nie wiem. Są bardzo słone. Są w miarę miękkie, a przynajmniej to, a chyba cała ta pianka. Zeszła to, ale on akurat spadł, więc go nie będę testować. Macie też takie całe puste. Okej, ten to o dziwo dobry. Dobra, sprawdźmy teraz takiego żelusia. One są strasznie słone. Jakie słone, co ja gadam? Kwasie. Spróbujemy teraz tego pół na pół. O. No to jest dużo kwaśniejsze od Sour Patch, które bardzo lubię. Dałabym tej paczce, nie będę jej podnosić, ponieważ wszystko mi się jeszcze bardziej rozsypie. Dałabym tej paczce może tak 4. 4 na 5, bo o dziwo jest całkiem spoko, jest dobra, jest mega. Tu z tego jeszcze jednego żelka, który mi spadł, mnie denerwuje, że on leży na plecaku. I teraz przechodzimy do tych żelków. Ja myślałam, że będzie źle, ale jest naprawdę dobrze, więc przetestujemy teraz te żelki. To są żelki w stylu Zozoli, czyli są takie właśnie długie. Więc robimy ich test i mam nadzieję, że teraz otworzę je dużo lepiej. Oczywiście, że nie będą miała ich otworzyć. Jezus, nie potrafię ich otworzyć. Czy ma jakieś wyrwanie, cokolwiek? Czekajcie, chyba pójdę jednak po nożyczki, bo mnie idzie otwieranie dzisiaj słodyczy. I mam już nożyczki, więc ciachamy to wszystkie żelusie. I więc zrobimy test najpierw zapachu. Po prostu jestem ciekawa, jak to pachnie wszystko. No pachnie jak takie typowe zozole. Czyli spoko, bo ja lubię zozole zwykłe. Ja na przykład nie lubię tych takich okrągłych, co mają nadzienie w sobie. Nie wiem, odkleić, okej. Kurde, odkleicie. Mam takiego jednego zozola, tylko że jakby bratysławowego. No. I on wygląda tak. On wygląda bardzo spoko, wygląda bardzo podobnie. Więc jak już powiedziałam, też pachnie bardzo podobnie do zozoli, więc próbujemy. Chociaż coś podobno w oczy. Te kolory. Kolory są chyba inne niż w zozolach. Nie pamiętam, jak mają zozole, bo względem zozoli zwykłych nie jadłem.
Ale to może nie ma podobnych kolorów do Zoli. To jest zwykłe, bo mam tych zwykłych zolach. Ale to za smak. Oh my god. Kocham. Naprawdę. Jak będziecie na Słowacji i macie te żelki, będziecie gdzieś widzieć, weźcie sobie. Jak lubicie zole zwykłe, weźcie. Serio. Dla mnie to jest piątka z serduszkiem, piątka z nieskończonością. Wszystko po prostu nieskończoność to jest coś cudownego. Ale te są, mają taką posypkę, a one nie są za bardzo kwaśne. Owszem, są kwaśne, ale nie porwą was tak bardzo jak tamte wcześniejsze żelki. Więc to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie na moim kanale. Bye!